Piąteczek, piątunio, znowu mamy piąteczek. Ja nie wiem, jak to leci, ale już jest piątek. Zdajecie sobie sprawę? Jesteśmy ciągle jeszcze w energii pełni. Zawsze mówi się, że dzień przed, dzień po. Ciągle jesteśmy w energii pełni. Zobaczymy sobie, jaka runa na piątek nam tutaj będzie towarzyszyła. Runa na piątek. O, wraca do nas Sowillo. Niedawno była. A, czyli cóż, wczoraj wyznaczaliśmy kierunki podczas tej pełni, a dzisiaj już idziemy po sukces. Znaczy te nasze intencje i kierunki były wyznaczane właściwie. Um, ja bardzo lubię Sowillo. Um, czasami jest ona wykorzystywana negatywnie, jak wiecie, ale, bo już mówiłam wam o tym kilka razy, ale dla mnie jest ona taką siłą i mocą. Czasami, mm, czasami może nas pchać, jakby czasami może nasze ego gdzieś bardzo tutaj e, nasilać i gdzieś em, możemy nie dostrzegać wszystkiego. Ale przede wszystkim jest to runa, która daje pewność siebie. Jest to runa, która daje nam moc. Jest to runa, która sprawia, że um, potrafimy spojrzeć na świat właśnie oczyma zwycięzców, oczyma e, tych, którzy wiedzą, czego w życiu pragną, wiedzą, co im się należy i po prostu um, wiedzą, jak to osiągnąć, tak? I niech ta siła i moc Sowillo, niech ta piękna, żółta, słoneczna energia na was wpływa, niech otacza wasz splot słoneczny, bo jest to runa powiązana ze splotem słonecznym. Niech was zasila po prostu, tak? Niech daje wam tą moc sukcesu, niech daje, niech wypełnia was tą energią powodzenia, żebyście potrafili dzisiaj spełnić każdy swój cel i doprowadzić wszystko do szczęśliwego końca. Tak, żeby koniec tego dnia a, był dla was po prostu sukcesem. Trzymajcie się. Pa!